Witaj na kanale autentyczny. To kanał o narcyzach, socjopatach, psychopatach i innych zaburzeniach osobowości, czy po prostu toksycznych osobach. Jesteś tu, by zrozumieć, co Ci się przydarzyło, i zdobyć wiedzę, która jest niezbędna do uzdrowienia. Jesteś tu, by zdobyć wiedzę, by uniknąć zagrożenia. Polub skomentuj. Subskrybuj, udostępnij, umów się na prywatną sesję, napisz na autentyczni23małpa.gmail.com lub kliknij na mój profil, a następnie zakładkę informacje. Daj narcyzowi palec. Daj narcyzowi trochę władzy. Trochę siły trochę wolności, by mógł coś zrobić, a narcyz będzie starał się wydobyć z ciebie wiele więcej, będzie starał się zdobyć wiele więcej, podczas gdy sam będzie dawał ci w zamian absolutne minimum. Narcys będzie stosował puste obietnice. Obieca ci dosłownie wszystko. Gruszki na wierzbie, czy inną kiełbasę czy marchewkę, które posłużą za przynęte. Narcys nie ma intencji dawać ci niczego w zamian nie ma intencji Zwracać ci tego, co od ciebie dostał, co ci zabrał. Narcyz weźmie palec, potem całą dłoń, rękę aż do ramienia, jeśli mu na to pozwolisz. Jeśli wcześniej, w porę, się nie zorientujesz, co się dzieje. Jest to możliwe na podstawie Twoich reakcji. Reakcji w stosunku do narcyza, który tworzy pewne założenia i przeskakuje do wniosków. Umysł narcyza jest pełen chaosu. Jest jedną wielką dysfunkcją, dlatego ciągle stara się Rozwiązać sytuację. Jego pomysł na rozwiązanie jego uciążliwych, dysfunkcyjnych myśli musi zbiegać się z jego koncepcją, nie twoją. To właśnie wtedy staje się to niekończącą się bitwą. Ty bronisz swojego zdania, bronisz swoich przekonań. A narcyz walczy o swoje, starając ci się je narzucić, starając się zmusić ciebie, byś przyjął je za swoje. Jeśli jesteś już wystarczająco świadomy, jeśli masz sporą wiedzę odnośnie narcyzmu, to nigdy nie zaakceptujesz. Percepcji Narcyza, ponieważ wtedy już wiesz, jak zniekształcona, niedokładna, nieodpowiednia ona jest. Narcyz zmyśli różne rzeczy, będzie kłamał, a nawet przepisze historię, przeszłość na nowo, tylko po to, by narzucić swój punkt widzenia. Narcyz jest patologicznym kłamcą. Cokolwiek dobrego dla niego zrobisz, to będzie odbierane to jako słabość. Jako słaby punkt przez narcyza jesteś postrzegany jako coś do wykorzystywania, do eksploatowania. Do używania. Stajesz się obiektem, który używa wtedy, kiedy jest potrzebny. Jesteś przedmiotem, który dostarcza narcyzowi czegokolwiek akurat w danej chwili potrzebuje. Cokolwiek mu dajesz, niezależnie czy to pieniądze, rzeczy materialne czy to Twoje myśli, przekonania. Dajesz mu odrobinę, a Narcyz bierze wiele więcej. Czasem nawet bierze całość. Nigdy mu nie wystarcza. Zawsze chce tylko więcej i więcej. Narcyz zawsze będzie zniekształcać, przejaskrawiać, Twoje myśli, Twoje przekonania, będzie je niewłaściwie interpretować. Dla narcyza nic nie jest darmowe. Narcyz wierzy, że musisz manipulować i oszukiwać, by otrzymać nawet niewielki przyjazny gest. Narcyz wierzy. Że musisz coś udowadniać na zewnątrz, by zrekompensować sobie niskie poczucie własnej wartości i pewności siebie. Narcyz nigdy nawet nie zaczął pracować nad tymi rzeczami, by je polepszyć. Narcyz nie chce mieć z tym do czynienia. Dla niego to zbyt wiele pracy, to zbyt trudne, to zbyt nieprzyjemne. Czemu miałby mieć do czynienia z nieprzyjemną traumą, podczas gdy może projektować, zaprzeczać i przerzucać winę i odpowiedzialność na osoby trzecie, na sytuację, na otoczenie? Na Ciebie. Narcyz tak myśli, tak właśnie uważa. Dlatego też nie wykonuje żadnej pracy, nie podejmuje żadnego wysiłku, by coś zmienić, by coś mogło się zmienić. Dlatego też Narcyz utknął na tym etapie, utknął z tym nastawieniem, na całe swoje życie. Narcys nie jest i nie będzie zdolny do autorefleksji. Nie spojrzy na siebie, nie spojrzy wewnątrz siebie. Dlatego narcys desperacko stara się udowodnić coś tobie, innym, poszukuje uwagi. Poszukuje akceptacji wszędzie tam, gdzie to tylko możliwe, lecz żadna ilość uwagi, żadna ilość akceptacji mu nie wystarczy. Zawsze będzie za mało, zawsze będzie niewystarczająco. Dlatego, kiedy dajesz narcyzowi odrobinę. Dajesz mu palec, to bierze całość, bierze całą rękę. Narcys nigdy nie może być usatysfakcjonowany, nigdy nie może być spełniony, niezależnie od tego, co otrzyma, niezależnie od tego, co byś mu nie dał. Narcys nie bierze udziału. We własnych potrzebach emocjonalnych nie są akceptowane. Dopóki nie jest się na pewnym poziomie, gdzie akceptuje się samego siebie, gdzie jest się pewnym siebie, gdzie kochamy samego siebie, dopóki osoba nie jest na takim poziomie. Na takim etapie, to żadna ilość atencji, podziwu czy akceptacji nie jest wystarczająca. Wtedy żadna ilość tych rzeczy nie wystarczy narcyzowi. Nie jest to możliwe, by utrzymało się to na długo. Narcyz jest niczym dziurawe naczynie. Wraz z upływem czasu, cokolwiek mu nie dajesz, cokolwiek by to nie było, zaczyna być tego mniej i mniej, zaczyna mieć to mniejsze znaczenie, a narcyz będzie potrzebował więcej uwagi, więcej akceptacji, więcej podziwu, aż nie stanie się to. Obsesją, obsesją i uzależnieniem. Dzieje się tak, ponieważ żadna ilość, niezależnie jak duża by ona nie była, nie wystarczy narcyzowi. Z czasem kończy się Twoja uwaga, podziw i zachwyt, nic już Ci nie pozostaje. Nie masz już nic dla siebie, nie masz już nawet czasu dla siebie, nie masz czasu na własne potrzeby emocjonalne, nie masz czasu na to, by akceptować siebie. Wtedy zaczyna się rozwijać problem z niskim poczuciem własnej wartości. Z brakiem wiary w siebie, pojawia się problem z brakiem pewności siebie. Dajesz cały swój czas, dajesz całą swoją energię narcyzowi, dajesz mu to wszystko i brakuje ci tego dla siebie. Nie masz czasu i energii dla siebie ale nawet wtedy dajesz mu cały swój czas, energię, całą twoją uwagę, skupiasz na nim, dajesz mu akceptację, szansę i podziw, a nie jest to wystarczające. W dalszym ciągu jest to dla narcyza niewystarczające. Dzieje się tak, ponieważ wraz z upływającym czasem utraciło to swoją moc, utraciło to swoją siłę. Nie jest to dla narcyza tak efektywne, jak było na początku. Nawet wówczas, gdy jesteś odizolowany, gdy porzuciłeś swoje marzenia. Cele, przyjaźnie, znajomych, zainteresowania, czasem nawet porzuciłeś pracę, dajesz swój czas, swoją energię, dajesz całe swoje życie, całego siebie narcyzowi, a to w dalszym ciągu jest za mało, to w dalszym ciągu jest niewystarczające. Daj mu odrobinę, a weźmie całość. Weźmie wszystko. Daj mu palec, a weźmie całą rękę. Odrobina czy palec to zawsze dla narcyza za mało. Jest tak, ponieważ narcyz nigdy nie jest spełniony, nigdy nie jest usatysfakcjonowany, nigdy mu nie wystarczy. To, co ma. Dlatego, gdy już mu tyle dałeś, dałeś mu wszystko, lub niemalże wszystko, jesteś pozostawiony z niczym. Zasilanie, które Narcyz normalnie pozyskałby od ciebie, utraciło swoją moc. W takiej sytuacji, Narcyz. Potrzebuje nowego źródła zasilania. Potrzebuje nowego źródła uwagi, akceptacji i podziwu. Zasilanie, jakie dostaje od Ciebie, może być dla niego bardziej skuteczne, efektywne, gdy zrobi sobie przerwę. Niektórzy narcyzi to wiedzą. Są tego świadomi. To tak, jakbyś oddał krew. Potrzeba czasu, by organizm wyprodukował braki. Tak samo jest z energią. Z czasem odbudowujesz swoją energię, a narcyz wraca wtedy, gdy już może ją znowu czerpać. Gdy uzupełniłeś swoje braki, gdy podładowałeś swoje baterie. Narcys zostawi cię i wróci może za kilka miesięcy, czasem nawet po latach, po odrzuceniu, narcyz wie, że wraz z upływem czasu, Twoje zasilanie będzie znowu. Na wyższym poziomie. Wiedz, że narcys nigdy nie doświadczy prawdziwego szczęścia. Narcys nigdy nie doświadczy prawdziwej miłości. Narcys nigdy nie doświadczy długiego, trwałego, dobrego, zdrowego i przepełnionego miłością związku. Jest tak, ponieważ żadna osoba nie jest w stanie kiedykolwiek usatysfakcjonować narcyza. Żadna osoba nie jest w stanie spełnić jego oczekiwań. To sprawia, że narcyz nigdy nie jest w stanie odczuwać prawdziwego szczęścia i miłości to sprawia, że nie jesteśmy w stanie kochać narcyza tak naprawdę. Jest to jedna z największych wad narcyza. Jeśli nie masz miłości w swoim sercu, jesteś żywym trupem. To tak, jakbyś był martwy. Narcys nienawidzi miłości, ponieważ wie, że jej nie czuje. Wie, że nie może jej poczuć. Dlatego nienawidzi Twojego szczęścia, ponieważ wie, że on nie może tego poczuć. Narcys nienawidzi Twojej satysfakcji, Twojego spełnienia. Nienawidzi tego w każdym aspekcie Twojego życia. Jest tak, ponieważ Narcys wie, Wie o tym aż nadezbyt dobrze, że tego nie czuje, nie odczuwa tego. Narcyz pozostaje w niekończącym się wyścigu, pozyskując dla siebie cokolwiek tylko może, niezależnie czy to są ludzie, przyjaźnie czy związki, pieniądze i rzeczy materialne. Paliwo i zasilanie. Nic nigdy mu nie wystarczy, nic nie jest dla niego trwałe. Lecz to nie oznacza, że narcyz przestaje próbować, ponieważ albo będzie próbować, albo będzie zmuszony zastanowić się nad sobą i zdać sobie sprawę z tego, jaki jest naprawdę jaki jest żałosny i nieszczęśliwy jaki zawsze był żałosny i nieszczęśliwy całe jego życie narcyz nigdy nie spojrzy wewnątrz siebie i nie uzna tych uczuć tych faktów gdyby się zastanowił nad sobą gdyby był zdolny do autorefleksji to mógłby się wydostać z tej niekończącej się pętli, gdzie potrzebuje cały czas akceptacji. To mógłby być pierwszy krok do uzdrowienia narcyza. Lecz narcyz nauczył radzić sobie ze swoim zaburzeniem na swój sposób. Nauczył się, jak z tym sobie radzić. I nauczył się mechanizmów obronnych. Narcys nauczył się lubić swoje zaburzenie. Dla niego jest tak o wiele łatwiej, by tylko uganiać się za pieniędzmi czy ludźmi, niż spojrzeć w głąb siebie. Narcys chce odwrócić swoją uwagę. Chcę szybko naprawić problem, chcę paliwa i zasilania. Polub, skomentuj, subskrybuj, udostępnij, pomoże to innym ofiarom narcyza tutaj dotrzeć. Naszym wspólnym celem jest zwiększanie świadomości w społeczeństwie i pomoc ofiarom psychopatów. Dziękuję.